Lepiej być pięknym, zgrabnym i bogatym niż grubym, brzydkim i biednym. To jest jedyna prawda, jaką znam i nic jeszcze tej prawdy nie pobiło. I jak nam się robi ładne zdjęcia przez znakomitych fotografów, znakomity make-upista i znakomita fryzjerka to robi, to zawsze jest dobrze. To zawsze jest fajnie i my to lubimy. Jeżeli ktoś uważa, że jest inaczej, to jest hipokrytą. Albo odchodzi w stronę jakiejś ciemności, do której ja nie chciałabym się zaliczać. Kobiety lubią czuć się dobrze same z sobą. Ja czuję się dobrze wtedy ze sobą, kiedy żyję w harmonii ze sobą. Kiedy mogę być prawdziwa, kiedy mogę zrzucić maskę, kiedy nie muszę nic udawać. Wtedy czuję się w harmonii ze sobą i to jest piękne. Ja myślę, że ta energia, która idzie w to udawanie, każdego zmęczy. I lubię osoby, przy których mogę być sobą. Lubię stowarzyszenia, lubię być w serialu, gdzie są fajni ludzie, gdzie nie trzeba zakładać maski, gdzie się można poczuć na tyle silnym, żeby maskę zdjąć.